Państwa bardzo serdecznie na kanale Do gara i do browara. Dzisiaj postaramy się odtworzyć sałatkę z McDonalda. Zapraszam.
Dzisiaj będzie bezglutenowa sałateczka z rukolą i oliwkami.
Sałatka będzie oczywiście domowej roboty z troszkę innych składników, ale uważam, że będzie, może nawet być lepsza. Będą nam potrzebne tak, pomidory. Użyjemy koktajlowych, mimo że w oryginale są zwykłe, ale uważam, że w smaku koktajlowe będą o wiele lepsze. Użyjemy oliwek.
I cytrynka, oliwka, tomato i gorzała.
Nie jestem pewien, czy w oryginale są oliwki, ale użyjemy. W oryginale jest parmezan, my użyjemy natomiast sera sałatkowego, ponieważ taki znalazłem w lodówce. Przyda się również sałata, miks sałat różnego rodzaju. To akurat będzie bardzo podobne w smaku do tego, co jest w McDonaldzie. Dodamy również kurczaka, który został z obiadu, ponieważ w wersji deluxe sałatki w McDonaldzie też jest kurczak. Użyjemy jeszcze cebulki prażonej, żeby było trochę ciekawsze w smaku. I sosu Tysiąca Wysp, do którego użyjemy keczupu, majonezu, łyżki musztardy, ogórka. Ten jest akurat już gotowy, pokrojony w kostkę, więc ułatwi nam to robotę. I cytrynki. Bierzmy się do roboty. Do miski wrzuciliśmy sałatę, pomidor, oliwki i ser. Teraz pokroimy kurczaka i przygotujemy sos. Kurczak został już wrzucony. Teraz przygotujemy sos. Do sosu użyjemy składników takich jak ketchup, majonez, ogórki, musztarda, chili w proszku, sól, pieprz w młynku i limonkę. Sos jest już gotowy. Ciekawą sprawą z tym sosem jest fakt, że właściwie każdy przepis ma w sobie inne składniki. Niektórzy dodają cebulę, niektórzy dodają jajko. W takich sosach w fast foodach nie ma w ogóle żadnych dodatków typu ogórek, cebula czy coś. Tylko są po prostu pomieszane Przede wszystkim majonez i ketchup, bo to jest podstawa praktycznie w każdym przepisie. I odpowiednie przyprawy oraz inne płyny typu jakaś cytryna. Niektórzy dodają musztardę, więc ten sos można robić na praktycznie wiele sposobów. Ja akurat zrobiłem taki, który już robiłem kilka razy. Jest bardzo szybki. I teraz zalejemy nim sałatkę. Sałatka jest gotowa.
Mm. Ale dobre.
W oryginale są jeszcze grzanki. Ja niestety takowych nie posiadam, ale dodałem prażoną cebulkę. To by było na tyle. Dziękuję za dzisiejszy odcinek. Lajkujcie, subskrybujcie i róbcie taką sałatkę. Pozdrawiam.